Czołem, czołem, z tej strony kanapowy Komandos. Witam Was dzisiaj z relacji, czy też z terenu zlotu leśnych ludzi. Przyjechałem tutaj w miarę wcześnie, czyli koło godziny 9, w tej chwili jest już po 17, przed 18 i dopiero zaczynam relację. Także nie dziwcie się, bo tyle czasu trwało dojście od ogniska z powrotem do samochodu po kijek i po mikrofon. Pozwoliłem sobie dzisiaj rozbić się przy ekipie Tomasza Forysia. Tam za mną gdzieś jest jego namiot. Sam Foryś szykuje się w tej chwili do jakiejś prelekcji. I muszę powiedzieć ze zdumieniem, że co innego oglądać człowieka w telewizji, co innego poznać człowieka na żywo. To są dwaj różni ludzie. Tam za mną ekipa łabędzka, czyli Gliwice Rules. Armin w tej chwili wyciąga, myślę, wampira z samochodu albo i nie. Wampira pewnie znacie, to jest mój ulubiony pies, który...
Tak, wampira. Wampir jest z nami, owszem.
No, proszę bardzo. Ja postaram się wam go pokazać.
Tak. No tam jest.
O. Dzień dobry, wampir. Przywitaj się z widzami kanału Kanapowy Komandos. No i tyle. O, a tam jest nasze obozowisko. Mój namiocik, państwo Arminowie, nasi koledzy z Mysłowic. No i
Nie bierzemy jeńców, tutaj największy jest nasz, ten garaż, hangar.
no, muszę powiedzieć, że tam jest schowany od Armina i od Sandry Mi 8.
Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza komando szczery, dla innych sława, a dla nas sprawa, nocka akcji łaskawa.
Ponieważ każdy zlot to ludzie i zwierzęta, a zwierzęta wam już pokazałem, na ile mogłem, także w tej chwili została mi jeszcze Sandra, która zapewne z dużą przyjemnością pozdrowi widzów kanału.
Zwierzęta. Dzień dobry, jestem innym rodzajem zwierzątka. <laughs> Nie no, pozdrawiam wszystkich kanapowych.
Ciebie dopiero zwierzę wyjdzie wieczorem.
Aha.
Buziaczki śle.
Czyli z tego wynika, że mogę się spodziewać zupełnie innych ekscesów, a dopiero później.
Tak.
Nie zawiedziemy widzów, jak zawsze.
Nie wiem, czy uda mi się zrelacjonować, ale się postaram, nie? Ale zobaczcie, to się nazywa kurde bushcraft.
Dobrze, że nie ma wody.
No panie, no ultralight, no sam plecak, znaczy plecak, no namiot 17 kilo, no ale co to jest?
Dokładnie.
Do twojego 110-litrowego by wlazł, mi się wydaje.
23.
Jedno, co mogę powiedzieć, to to, że zazdraszczam.
Mają rozmach.
<laughs>
<laughs>
Tak.
Tak wygląda mniej więcej teren tutaj przedzlotowy.
Też dodawałeś?
Zobaczcie, ile pojazdów, ile samochodów, ile przyczep, nie przyczep, namiotów. A to jest tylko wierzchołek góry lodowej. Z tego prostego powodu, że cała impreza odbywa się mniej więcej tam w kierunku tojtojów. Póki jeszcze trochę światło, postaram się wam pokazać, co się tam dzieje. Pogoda dzisiaj zdecydowanie w kratkę. Rano, kiedy przyjechałem, było pięknie słonecznie, a potem deszcz, zimno, deszcz, zimno, deszcz, zimno, deszcz, zimno, trochę słońca, a potem...
Nie wiem, czy słychać, bo widać na pewno, ale pogoda na zlocie jest w kratkę przysłowiową. Jednym z problemów jest to, że w tej chwili zrobiło się takie gradobicie, że nie wiadomo, czy śmiać się, czy płakać. Mam nadzieję, że pogoda się już troszeczkę ustatkuje, może nie będzie tak ciepło, ale będzie przynajmniej sucho. Zresztą popatrzcie, <laughs> jakie kałuże, jakie błocko. W tej chwili nieubłaganie wkraczamy na teren zlotu. Oj, słychać jakieś wrzaski, krzyki, czyli coś ciekawego się dzieje. Ile ludzi! Co się tam teraz dzieje? A tutaj, jeżeli mogę was pokazać, to proszę bardzo, zaprzyjaźniona kompania Bytom z całą ekipą. Co to dzisiaj ważycie dla wszystkich?
O, dziś już kończymy ostatni posiłek, za chwilę będzie wydany, czyli w naszym wydaniu chili con carne z ryżem. Taki ewenement bez kuchni polowej. Wcześniej był żurek z jajeczkiem, a wczoraj był leczo.
O, czyli generalnie ostatnia wieczerza przed nami.
Ostatnia wieczerza przed nami. Dlatego już tacy zmęczeni.
W imieniu swoim i wszystkich dziękuję za wkład, trud i za zaangażowanie.
Ku chwale ojczyzny.
Proszę bardzo, tym razem Karo nie organizuje całej imprezy, ale zmęczona tak samo. Proszę bardzo, a tego pana myślę, że znacie, a jak nie znacie, to lepiej, żebyście go nie poznali. Pa Maja, na razie. A tutaj mamy ni mniej, ni więcej, tylko odkrycie roku, czyli przedstawicieli, producentów, właścicieli, czyli kapitalistów, ludzi, którzy stoją za marką Lajomi.
Prywaciarzy. Tak.
Nie wiem, czy dobrze wymawiam.
Lajomi, tak.
Tworzą ni mniej, ni więcej, tylko liofilizaty, jeżeli dobrze wymawiam.
Tak.
Na pewno będzie, znaczy na pewno, test będzie gdzieś tam na kanale, więc niedługo wam pokażę, jak się to przygotowuje i jak się to je, bo niektórzy nie potrafią jeszcze łyżką i widelcem, ale jakaś reklama szybciutka na kanale. Co możecie powiedzieć o swoim produkcie?
Zero
No, że staramy się mieć produkt po prostu, który smakuje jak w restauracji bądź w domu. Nie komponujemy składników dopiero po liofilizacji, tylko gotujemy i liofilizujemy.
w całości.
Tak, nie używamy.
Zero konserwantów, sprawdzone składniki.
Tak.
Rozumiem. Czyli z tego wynika, że unijny nakaz jedzenia robaków jeszcze nie u was.
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Aczkolwiek jakbym na przykład zamówił sobie kota, nie wiem, liofilizowanego, jest szansa, czy raczej nie macie swoje sprawdzone przepisy?
Kotów na ten moment nie.
Na ten moment nie.
Kotów i psów nie sprzedajemy liofilizowanych.
No, myślę, że jakieś tam kraje, już chyba Tajwan wycofał się ze sprzedaży i spożywania kotów, więc pokażę wam tylko, co dają. A właściwie dają, no to trzeba też kupić, nie? <laughs> Jeżeli chcemy ze sobą zabrać. Ale próbowałem już, pierwsze testy mam ze sobą i liofilizaty naprawdę są smaczne. A kokos mnie urzekł zupełnie tak, jakbym dostał skorupą w głowę, nie? Dziękuję za parę słów, idę dalej.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Jesteśmy w tej chwili przy stoisku bardzo miłego pana o imieniu Emilia Olkuska. Nie, oczywiście się mylę.
Olkuskie wyroby emaliowane.
Oczywiście. I oni tutaj prezentują, jak za chwilę wam pokażę tutaj, jak wygląda ich kolorowy stolik, ale co dziwniejsze, miałem okazję poznać też Tomasza Forysia z kanału Odrider. I nie będę ukrywał, że tego pana przywitam, tego pana przywitam.
Dzień dobry.
Ja również się przywitam.
I chciałem się zapytać, Tomaszu, co tutaj robisz dzisiaj w ogóle?
Bo tak, ja powiem w ten sposób. Przyszedłem tu na te stoisko, bo znalazłem siki, nie? I zawsze mi się emalia olkuska kojarzyła z basenami pod, wiecie, takimi...
Szpitalnymi.
Pokażę wam. Nie, bo ja nie mogę być gołosłowny, no. To mniej więcej wyglądało tak. Na Allegro można było z Demobilu kupić takie płytsze i po prostu to były takie do kibla, nie? Że wiecie, nie? I znalazłem mocz i znalazłem taki ten i po prostu tak mi się wyda. Ale goście robią tak zarąbiste rzeczy, słuchajcie. Na przykład.
Tamte weź.
Które to?
Tak.
Z Banuszem.
Ale to nie jest zajebiste. Czekaj. Takie, o. Popatrzcie się. Bierzecie se takie. Tu są takie dziurki.
Lecie czat.
Dajecie se tu herbatkę, słuchajcie. Cyk, myk, pyk. I macie taki imbryczek. A jakbyście mieli piec, to jeszcze by wam tak robiło.
I dodatkowo jeszcze możecie to na gazie, możecie to na ogniu,
Słychać? Tak.
Na indukcji.
możecie to w reaktorze jądrowym, nie?
Na indukcji. A to, że tutaj dużo wody, po prostu był grad, był deszcz.
Tak.
Pogoda się tutaj burzliwie zachowywała, ale my tutaj, prawda,
Był. Tak. Nóż mi zardzewiał na tym gradzie.
Ale wodę dzięki temu mamy już w tej chwili na gotowanie. No i druga sprawa, sprawdzamy, czy rdzewieje, nie rdzewieje.
Tak. Nie rdzewieje.
można w zmywarkę włożyć, wysokie temperatury wytrzymuje.
Także
Słuchajcie, ja tak poważnie, w domu mam, poważnie mówię, w domu mam garnki zemaliowane z zakładów w Olkuszu i do tej pory spisują się genialnie.
No.
A pamiętam, moja babcia miała taki durszlak, tylko że on był płytszy nieco i do bardzo niedawna jeszcze używaliśmy go w domu, był żółty. Świetna rzecz. Mogę polecić.
A poza...
no, mam nadzieję, że nowa emalia będzie trzymała tradycję starej. No i też...
Byleby nie było tak jak z Gerlachem.
Nie, technologia jest ta sama, właściwie bardzo dużo osób tych samych też to działa.
robi. Poza tym na tych wszystkich produktach, które tutaj widzimy jednokolorowych, można nanieść swoje wzory indywidualne, które jesteśmy w stanie nanieść wam specjalnie.
Nawet takie? Nawet takie?
Wszystko, wszystko, wszystkie kolory, kochani.
O, kochany.
Możemy zrobić dla was indywidualne projekty. Zrobimy tak, żebyście byli szczęśliwi, zadowoleni i uśmiechali się szeroko, korzystając.
No i przede wszystkim będzie musiał być wzór, tak jak w szantach marynarskich, że gołej baby z Pucka, nie? <laughs>
<laughs> Wszystko damy radę zrobić, wszystko.
Idziemy dalej oglądać wyroby.
Śliczne dzięki, pozdrawiam.
A tutaj ni mniej, ni więcej, tylko mamy człowieka na wysokości.
Ja na wysokim poziomie. Dobra.
A dlaczego on ma gitarę?
Tego nie... O mój Boże!
O, tego nie przewidziałeś!
O mój Boże! A co stanie się teraz? Nie wiadomo. Kurwa mać. Szybko.
Muszę je nastroić.
<laughs> Jeszcze będzie stroił, ej.
Co wam powiem? Chwała na wysokości!
Dzieci wesoło. Nagrywamy wszyscy? Tak będzie? Dzieci wesoło? Okej.
Ręka mnie już boli, nie utrzymam dłużej.
Tomek, to będzie piękna śmierć.
A będziesz spadał?
Kurde! Nie po to nam w las! Tomek, jesteś gotowy?
Dzieci
Wesoło wybiegły ze szkoły, zapaliły papierosy,
ze szkoły
Papierosy!
wyciągnęły flaszki, chodnik zapluły, chodziły, siedzą na ławeczkach, krzyczą do siebie.
Wszyscy mamy źle w głowach, że
Żyjemy! Hej, hej, la, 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 hej, hej, hej! Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy! Hej, hej, la, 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 hej, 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 hej! Tony analiz.
Dalej szło, ale ja nie pamiętam.
Głowy na sali. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy! Hej, hej, na, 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 hej, hej, hej! Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy! Hej,
Hej, hej, na, la, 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 hej, hej! Gardła nie macie!
hej, hej, hej! Poczekajcie!
No!
Tomek! Tomek! Mamy prośbę do ciebie, zaśpiewaj! A teraz idziemy na jednego.
Na jednego, a teraz idziemy wódkę pić.
I ściągamy gościa z góry.
A teraz idziemy na jednego, a teraz idziemy wódkę pić. I rym, sym, sym, i hop!
Ja to bym go tam zostawił!
Tak. Niech zostanie, niech zostanie!
Teraz zaśpiewa.
W tej chwili dalsza część zlotu, część, która <laughs> pełna jest namiotów, hamaków, ognisk, ogienków, a tam gdzieś daleko Piran pozwala ćwiczyć rzucanie shurikenami. Shurikeny, czyli gwiazdki ninja. Spróbuję się tam dostać, może jeszcze coś zobaczę. Jak tam chłopaki wrażenia?
A fajnie, fajnie. Byliśmy chwilę zwiedzić tutaj okolice, Wojkowice i tak dalej. Natrafiliśmy na parę ciekawych miejsc, ale niestety do żadnego nie było wejścia, więc trochę na głodzie jesteśmy urbexowym. A widzę, Jan już poszedł zobaczyć, co się tam dzieje na dole.
Ale wiesz o tym, że jeżeli nie było wejścia, nie znaczy to, że nie było wyjścia.
<laughs> No, nie wiem, zobaczymy. Na razie za około 50 minut zaczynamy naszą prelekcję, zaczynamy i godzinę później będzie aukcja, więc no czekamy na to, powoli robi się ciemno. Jan znowu gdzieś... O nie, ty, tam są tarcze, co oni tam robią?
No, idziemy zobaczyć. Też właśnie się tam wybieram.
Idziemy! Ale chodź, zobacz, jak trafiłem tutaj. Ja sam jestem dumny z siebie.
Proszę bardzo.
Kurde.
Zastanawiam się tylko, ile potem będzie. <laughs> Ja ci powiem, to jest tak zwany shuriken Robin Hooda, czyli shuriken w shuriken.
Powiedz mi tak. Tak, gdyby to Robin Hood strzałami strzelał, to by trafił jedno w drugie.
A ile ćwiczyłeś?
Teraz. <laughs>
Wow.
A w tej chwili organizator, czyli Piran, powie nam na pewno coś bardzo ważnego na temat tego, co się tutaj dzieje.
Nie wiem, czy coś bardzo ważnego. Co uważasz za ważne?
No, dla tych...
Nie wiem, co twoi widzowie uważają za ważne.
Powiem ci, że dla tych młodych ludzi, którzy tutaj rzucają, ja tylko pokażę na ich kamerę, którzy tutaj rzucają tymi shurikenami, jest to niezła zabawa. Generalnie tutaj promujesz styl życia ninja, tego typu rzeczy.
Ktoś, widzę, pojawił się
Myślę, że rzucanie nożami samo w sobie jest po prostu fajne. Nie trzeba go promować, szczerze mówiąc.
Ale no, prawdę mówiąc też jest to tak, sport tani, sport no, stosunkowo tani powiedzmy.
Stosunkowo, trzeba mieć trochę miejsca, no w bloku nie porzucasz.
Dokładnie. Trzeba mieć też tarczę, ale ćwiczy koordynację ruchową, ćwiczy koordynację mięśniową, ćwiczy wszystko, co tylko może.
Tak, tak zwane ręka-oko.
A jak ktoś na przykład nie ma ręki albo oka? Nie ma na to odpowiedzi.
Nie, niestety. Jesteśmy na YouTubie, musimy zastrzec, że tutaj nie jesteśmy specjalistami od medycyny, tutaj
Oczywiście.
nasza opinia jest wyłącznie opinią, a nie poradą.
Dokładnie. Mam takie pytanie, ale już teraz na poważnie. Czy sam ćwiczysz, czy sam lubisz ten sport?
Lubię, natomiast dotychczas nie ćwiczyłem, bo nie miałem fajnych celów, dopiero te, które tu są zrobione i powiem szczerze, w tym roku planuję pocisnąć trochę temat rzutek, więc Od razu chamska reklama. Możecie
Czyli z tego wynika, że na Piranie, znaczy na kanale Pirana będą w tej chwili porady, jak rzucać, jak się to wszystko robi, jak sobie samemu spreparować strój ninja, no i jak tanio dostać się do Japonii, żeby poćwiczyć.
Jest taki filmik, musisz sobie sprawdzić, jeśli nie widziałeś, że bierze się t-shirt i zmienia się go w maskę ninja.
O, proszę bardzo. I to jest jakiś poradny tipsik dla ludzi, którzy chcą zostać ninja za 24 grosze, bo tyle kosztuje mniej więcej koszulka w lumpeksie.
bardzo... Tak. Chyba że koszulka ten... Tutaj, wiadomo, z Pirany.
Proszę bardzo, te są znacznie droższe.
A może panowie rzucą?
Bardzo proszę.
Proszę bardzo, tutaj mamy w tej chwili propozycję nie do rzucenia, żebyśmy rzucali. Tylko boję się,
Ja mogę trzymać kamerę, ty rzucaj.
To ja spróbuję rzucić. Można?
Tak, oj.
Ja bym poprosił ze dwie, ze trzy, nie więcej.
No to trzy.
Dobra. Tylko musimy zachować BHP, żeby ten młodzieniec stamtąd odszedł, żeby przypadkiem nikogo nie skrzywdził. Uwaga! Jak widzieliście kiedyś niewidomego rzucającego strzałkami, to macie okazję. Znaczy gwiazdkami to macie okazję.
O!
Pierwszy raz w życiu. Tak jest.
Brawo, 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 brawo.
To jest tak zwane szczęście nowicjusza. A tutaj mamy Kasię, która w tej chwili dokonuje jakiegoś tajnego zabiegu. Wymienia kupony na bony, bony wymienia na talony, a talony wymienia na ciepłe kalesony.
Tak, dokładnie.
No i co, znowu trafiam na <laughs> ekipę urbeksiarzy.
Nas prześladujesz chyba.
To wy mnie prześladujecie, ja chciałem nagrać militaria, jak wyglądają, a wy tutaj stoicie i robicie mi tutaj niepotrzebnie zadymy. Proszę bardzo.
Super robimy.
Co prawda jest już późno, jak to ktoś śpiewał, jest już ciemno, ale militaria zawsze na miejscu i zawsze na czas. Co ciekawego mata, chłopaki?
Leathermana.
A ja myślałem, że odpowiecie, że wszystko macie ciekawe.
Właśnie zacząłem wyliczać, co mamy.
Ktoś nieroztropnie oddał nóż po prostu do ostrzenia u pana od nożyczek, kluczy i tak dalej, to potrafił na...
To też jest mit.
Tak?
Tam nie ma takich temperatur, żeby można było rozhartować tą stal.
Właśnie słyszałem dużo, dużo niepochlebnych takich opinii, że tak być nie powinno.
A pan z TVN-u czy z
Nie, proszę pana, ja chciałem tylko powiedzieć widzom kanału Kanapowy Komandos, że jeżeli gdziekolwiek znajdziecie śrubkę, nakrętkę, coś, co przypomina lekko narzędzie i tak dalej, to w pobliżu musi być Morden z kanału Post-Apo przez świat. Ale co dziwniejsze, zastanawia mnie, co robi tutaj Rafał Lesowicz.
Tak jest.
Siedzi sobie, rozmawia z Mordenem o życiu, o nożach, o zapalniczkach i o kiltach.
I tak można z Mordenem osobiście, to ja też tak chcę.
Proszę bardzo.
ale Przyjdę później.
Proszę bardzo.
Uważaj, bo to jest... Jak będziesz mył, to nie bój się całego, bo umyj nawet ten
Tutaj, drodzy widzowie, byliście przed chwilą świadkami szkolenia.
I potworów sobie wychowałem na własnym życiu.
Jak to dobrze ich podsłuchać i żeby wiadomo było, co oni mówią.
Dobry wieczór.
Mariuszu, jak tam dzisiaj twój narybek, który przywiezłeś? Odwozisz go czy zostawiasz?
Czekaj, na rybę gdzieś tam chyba siedzi, konsumuje.
Interwiu.
Lampa w oczy. Mów! Mów!
Nie wiem, nie powiem.
Ale mów, w sensie ruszaj się. O, proszę bardzo.
Mów.
Tam, zobaczcie, tam za Agnieszką, jak Agnieszka może się odwróci, to zobaczy swojego męża, który ostatnio na urodzinach olał wszystkich i wszystko, ale dzisiaj przyszedł z szyszkami i pokaże nam.
Naprawdę. Szycha.
Proszę bardzo.
Sosna zwykła.
A po czym poznałeś?
Małe szyszki. Sosna czarna ma grubsze.
Boże, wiecie co?
I większa jest.
Jak ja bym chciał tak rozpoznawać kokosy, jak te szyszki.
Czekaj.
A to jest sosna. O, taka szyszeczka, dokładnie taka sama.
Propaganda.
Nie, szyszki zawsze muszą być. To niezależnie od warunków atmosferycznych, niezależnie od towarzystwa, zawsze będą szyszki.
Rozumiem.
Tak.
Nawet monopolowe.
Tak, poproszę te dwie flaszki z szyszką.
Dobrze. A ja mam takie pytanie, a jak wam się dzisiaj podoba na tym zlocie? W końcu to jest wasze, można powiedzieć, rodzinne... No nie, no może przesadzam, ale macie tutaj niedaleko, nie?
Rodzinne miasto? Nie.
Tak, mamy niedaleko.
I czy uważacie, że moglibyście mieć jeszcze bliżej?
O, to jest dobre podejście.
<laughs> Wszystko jest możliwe.
Mogłoby być jeszcze trochę bliżej, tak.
Nie.
A jak wrażenie?
Nie, ogólnie, impreza ogólnie fajna. Dużo się dzieje.
O ile pogoda nam trochę pokrzyżowała plany, ale pogody nie zamówimy, także ogólnie rzecz biorąc pod względem organizacyjnym, prelekcji, towarzystwa, atmosfery jest super.
Pogoda oczywiście do bani, ale to...
No dobra, koniec tej...
I oczywiście znalazłem też szyszki, bo to tam...
Tak, na brzózce. Mhm.
No dobra, a teraz koniec wazeliny i teraz szczerze dla kanału Kanapowy Komandos, jak było?
Nie, sosenka.
Mało szyszek. <laughs>
Mało szyszek, nie ma.
Na brzozach jednak szyszki nie rosną.
Ciapa, nie ma szyszek i czego jeszcze? Zimno.
<laughs> Do domu daleko byś powiedział, ale mamy 5 kilometrów.
No.
Ja mogę tylko serdecznie przeprosić i obiecać, że postaram się wyciąć jak najwięcej z tego wywiadu.
Dziękujemy.
Pozdrawiam wszystkich. Jest bardzo fajnie.
A, dzięki. Dzięki serdeczne. A jak wrażenia?
Bardzo pozytywne, zwłaszcza tam na dole.
Rozumiem, że
Tu też było fajnie, ale tam jest lepiej.
kontynuacja zlotu będzie tam na dole.
Dokładnie.
Ale macie tam na przykład
Tam są bardzo ciekawe prelekcje na temat życia.
a macie tam jacuzzi, saunę, solarium, inne rzeczy?
Nie, ale mamy też fajnie.
Nie, grzybobranie.
Dobra. Dobra, tak. To są grube rzeczy, więc mam grubą rzecz w ręce. Skóra. Ręcznie szyty.
Chyba za kurwa
Ej, stary, ty sobie nie dajesz sprawy, że ci zaraz znajomi zaczną z Facebooka usuwać, kurczę.
Ty, ej, to i to jest właśnie przewracanie i kurwa paluszki, kurde, są ucięte.
Patelnia z stali węglowej opalona już tutaj zakonserwowana od 50 zł.
Kurwa, za dużo już mam.
50 zł raz pierwszy, 60 zł raz pierwszy, ile?
60. 70. Ja mam już 6.
80 zł raz pierwszy, 80 zł raz drugi, 80 zł raz trzeci, proszę pana, patelnię zajebiście, kurwa, sam chciałem, coś kupiłem. Proszę.
Ty.
To ja nie po patelnię, ja po patelnię. Dziękuję. Na chwilę się wtrąciłem. Przepraszam, ja...
W pół do drugiej w nocy powolutku trzeba kłaść się spać, a nie będę ukrywał, że jest to nieco utrudnione ze względu na padający deszcz, który mnie trochę wkurza i nie pozwala zasnąć. Mam nadzieję, <laughs> że w końcu zasnę, bo podobno przy deszczu śpi się najlepiej. Spotkanie na szczycie i na pewno panowie deliberują o tym, jak elektryczną wkrętarkę przerobić na pistolet czarnoprochowy.
Nie, jak ci ją wkręcić, wiesz gdzie?
Wczorajsze deszcze niespokojne, które przez cały dzień nas tutaj nękały i przez całą noc, dość mocno rozmoczyły drogi. Wczoraj ludzie, którzy już chcieli wyjechać, musieli być przez tą górkę tam przepychani, tam gdzie takie niebieskie coś widać. Nie będę też ukrywał, że zmiana czasu <laughs> spowodowała, że jesteśmy godzinę w plecy i zamiast być godzina 8, to już jest 9. O, a tutaj jest, proszę bardzo, nasz znany producent hamaków, człowiek, który w domu nie ma łóżka. Z tego co widziałem, kilka fajnych nowych hamaczków było w ofercie Zorza, bo tego nie widziałem jeszcze.
Nowe dziecko, Zorza 1, Zorza 2. Zorza 1 jest bez ociepliny, Zorza 2 z ociepliną. Zainteresowanie dość spore, dlatego że hamaczek ma 3,5 metra długości, więc naprawdę jest duża, fajna sypialnia. No i w kolorze dark olive, czyli ciemna oliwka. Idealnie, lecę dalej.
Jeden z dwóch organizatorów. Człowiek spiritus movens tego wczorajszego i przedwczorajszego eventu. Panie Tomaszu, jakie wrażenia?
Ciężko mi jest.
No właśnie widzę <laughs> dosłownie i w przenośni. Cóż mogę powiedzieć, militaria się niestety dzisiaj już zwijają. Miło było poznać szanownego pana Bartka. Tak pozwolę sobie przybić dzisiaj dłoń.
Jasne.
Jak wrażenia ze zlotu?
No bardzo fajnie, trochę nas pogoda nie rozpieszczała. Było raz jak w starym bollywoodzkim hicie, czyli czasem słońce, czasem deszcz. Do tego doszedł jeszcze grad. Czy można by było ten tytuł rozbudować. Ale bardzo fajnie, fajna atmosfera, fantastyczni ludzie, super zainteresowanie i w ogóle bardzo fajne nowe znajomości, także no same pozytywy.
A zapewne od strony organizatorów duże podziękowania za udział, za pomoc, za wsparcie, za sponsoring i tak dalej, nie?
Okej, dzięki. Dzięki bardzo. Mam nadzieję, że my się spotkamy za rok po prostu i będziemy mogli dalej wspierać.
A tam za rok częściej pewnie wiele imprez jest, a militaria przecież pomagają, nie?
Może być gdzieś tam po drodze się spotkamy na pewno, nie?
Jasne. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia przy najbliższej okazji.
Dzięki.
Drugi zlot leśnych ludzi już za nami. W tym roku odbył się on w Wojkowicach na Śląsku. Muszę powiedzieć, że miejscówka naprawdę zacna i dobrze przygotowana do przyjęcia dużej ilości samochodów, namiotów, hamaków, przyczep kempingowych i gdzie tam kto chciał w czym spać spokojnie. Impreza odbywała się przy jednym głównym ognisku, ale porozbijała się też również na mniejsze imprezy. Poznałem nowych ludzi, spotkałem starych ludzi. Bardzo się cieszę, że ten zlot trwał 3 dni. Ja co prawda byłem tylko w sobotę i trochę w niedzieli. W niedzielę zaczęli się już ludzie rozjeżdżać, ale no, tak jak mówię, zawsze jest okazja gdzieś tam kogoś spotkać, z kimś przybić piątkę. Nieważne, czy będzie to wysoki, niski, chudy, gruby, to nie ma najmniejszego znaczenia w tym środowisku. Co mogę jeszcze powiedzieć? Cieszę się, że komercyjnie też było to fajnie zrobione. Z tego względu, że wystawcy, którzy wystawili swoją ofertę na zlocie, zainteresowali mnie i nie będę ukrywał, że przejrzałem wszystko, co tam było do przejrzenia. Prelekcje również, niestety nie na wszystkie dotarłem ze względu na to, że plątając się po terenie zlotu spotykało się ludzi i tam niektóre udało się niestety przegapić, a szkoda. Grajek, którego widzieliście na filmie i z którym mogliśmy <laughs> razem śpiewać piosenki, naprawdę to był człowiek o super wyobraźni. No i co? No i żal tylko, że tak szybko zlot się skończył i że trochę pogoda nas nie dopieściła. Ale mam nadzieję, że następny w przyszłym roku będzie na tak samo wysokim poziomie. Bardzo serdecznie podziękowania Tomek i Kuba za to, że zgromadziliście nas wszystkich, daliście, tak jak mówię, jeść. Podziękowania wszystkim, którzy oczywiście tam pomogli w całych przygotowaniach. Przede wszystkim myślę, że kompanii Bytom za kuchnię. No i wszystkim, którzy dorzucili swoją cegiełkę, żeby tutaj wybudować wspaniałą budowlę, jaką był drugi zlot leśnych ludzi w Wojkowicach. I właściwie skończyłbym na tyle, gdyby nie najważniejsza rzecz, o której powinienem wspomnieć, mianowicie zlot nie odbył się po to, żeby się tylko odbył, ale był to zlot charytatywny. Mam nadzieję, że ten gadżet, który trzymam w ręku, a jest to jeden jedyny Glock, jakiego <laughs> najprawdopodobniej będę posiadał we własnej kolekcji. I jest to również rzecz wylicytowana na aukcji charytatywnej. Muszę się pochwalić, że ma świetną rzecz, mianowicie Pamiątkowe logo Leśnych Ludzi 2023 będzie mi długo przypominał o tym zlocie. Mam nadzieję również, że ilość pieniędzy zebrana na zlocie będzie naprawdę stanowiła pokaźną sumę i pomoże potrzebującemu młodzieńcowi. No i co? No i tyle. Zobaczymy się pewnie za miesiąc na Poza Szlakiem Szóstotajla. Dziękuję serdecznie za poświęcony czas i do następnego filmu. Ahoj!